Materiał zawiera segment sponsorowany przez ENDORFY. W dalszej części filmu będziecie mogli zobaczyć sprzęt, który od nich dostałem i którego używam przy swoim stanowisku. Dla mnie jako dla montażysty komputer to najważniejsza rzecz. I pisaliście mi: Dawid, żadna stacjonarka, tylko MacBook. No dobra, to się posłuchałem. MacBook Pro M1 Max, 32 rdzenie GPU, 64 GB RAMu, 1 TB SSD. Przetestuję go w praktyce. Zabiorę was ze sobą na cały dzień, zobaczymy, jak on działa. Zapytamy też innych montażystów, którzy pracują na takim samym Macu i z chęcią dowiedziałbym się, jaka jest ich opinia na temat tego komputera. Wstałem rano i jak widzicie, mój laptop jest no nie do końca naładowany. Za niecałą godzinkę wychodzę, także muszę go podłączyć, żeby bateria była jak najbardziej naładowana, ponieważ mam zaraz szkolenie z nowymi montażystami, nie wiem, czy tam będzie gniazdko. No i jak widzicie, po tej niecałej godzinie laptop ma prawie 100% baterii, a to jestem przekonany, że starczy mi naprawdę na bardzo długo. Nie będziemy tutaj totalnie wchodzić w aspekty techniczne i wizualne MacBooka. Jest to najlepsza wersja, także ona powinna się po prostu sprawdzić najlepiej. Biorę oczywiście ze sobą swój dysk SSD oraz taki hub na USB-C. A szkolenie to będę mieć z nowymi montażystami i to w sumie na tym szkoleniu, pracując wtedy na Macu, tak właśnie do mnie trafiło, że kurde, jak to chodzi, jak ten komputer działa, bo to była moja taka pierwsza dłuższa styczność właśnie z Maciem M1 Max. I to, co będę chwalić teraz drugi raz, to ta bateria. Boże, to jest po prostu niesamowite, ile można pracować na komputerze bez zasilacza. Na Windowsowych laptopach nie ma totalnie szans na coś takiego. Kolejną ważną rzeczą jest to, że laptop się praktycznie w ogóle nie nagrzewa, a jedyny moment, kiedy się włącza wentylator, to podczas renderu. I tak jak powtarzałem kilka razy, tą zaletą na pewno jest ta bateria, która po całym takim szkoleniu, które trwało blisko 3 godziny, gdzie cały czas miałem odpalonego Premiera, gdzieś tutaj pracowałem na tym komputerze, zeszło mi około 50% baterii, gdzie przy tym Windowsowym laptopie no na pewno by tej baterii nie starczyło i on by dosłownie po półtorej godziny się rozładował. No i co w tym najlepsze? Mogę sobie po prostu odpiąć tutaj od HDMI, zamknąć tego laptopa i tyle. Biorę, pakuję go do plecaka, no i tak naprawdę tej baterii zostało na tyle, że mogę jeszcze gdzieś z nim jechać i dalej na nim pracować. Co w ogóle też warto wziąć pod uwagę, to to, że mimo że on jest na tej baterii, to nie traci totalnie nic na wydajności. Ale jeszcze muszę sobie zgrać materiały. Mamy tutaj w ogóle troszkę bałagan w montażowni, bo jest remont i przygotowania do pewnego projektu. Mega ważną rzeczą przy posiadaniu MacBooka jest taki dysk pod USB-C SSD, który pozwala nam na przenoszenie plików z jednego komputera na tego Maca. Po prostu muszę przegrać sobie film Weroniki. No i dzięki temu teraz mogę sobie szybko przerzucić pliki z komputera na dysk i z dysku potem na Maca, bo tamten dysk jest najszybszy i rzeczywiście jest ogromna różnica w tym, jak działają projekty, które są na dysku SSD albo jakimś w ogóle HDD-ku, to działa tragicznie, a na dysku z Maca. Wtedy to jest naprawdę przewaga, ta szybkość tego dysku, że te filmy działają dużo lepiej w live preview. Także jak teraz widzicie, cały czas ten podgląd moim zdaniem on działa dużo lepiej na Macu. I mimo że pracujemy sobie na baterii i ten komputer jest 10 razy mniejszy albo i nawet więcej od stacjonarki, jest mobilny, to cały czas ma przewagę nad naprawdę dobrą stacjonarką. I dla mnie jako dla montażysty to jest najważniejszy aspekt, żeby właśnie ten live preview działał mega płynnie. Ale też co istotne, no to mamy coś takiego jak scrubbing, czyli przesuwanie się takie szybkie po timeline'ie. Na Windowsie, jeżeli jest to rozdzielczość 1080p, no to działa to dobrze, ale jeżeli mamy rozdzielczość większą niż 1080p, to wtedy, mimo że mamy monitor 144 Hz, to działa to jak na 60 Hz, strasznie się to zacina, a na Macu, nieważne jaka to jest rozdzielczość, cały UI działa cały czas w wysokim klatkarzu, jest to płynne i daje nam to takie wrażenie, takie odczucie, jeżeli coś działa płynniej, że możemy szybciej pracować, bo jest to bardziej responsywne. Nigdy nie myślałem, że to powiem, ale serio, Mac wydaje mi się lepszy od stacjonarki, naprawdę. A co najlepsze, nawet jeżeli sobie podepnę Maca pod monitor 4K, to w dalszym ciągu ten interfejs Premiera i zarówno Aftera działa w wysokim klatkarzu, działa płynnie, nic się nie zacina i to jest moim zdaniem w ogóle jedna z największych zalet. W sumie to już po szkoleniu. I widzicie, laptopik na plecach, wszystkie swoje rzeczy mam w jednym miejscu po prostu. Ładuję się do auta i mam tutaj cały swój komputer ze sobą. Boże, to jest takie piękne. Jakby zawsze byłem antyfanem tych MacBooków, zwykłych Maców. Stwierdziłem, że to nie jest to, po co to komu, przecież to nie może działać dobrze. I w końcu jak sam spróbowałem, to się okazało, że to naprawdę zajebiście działa. A teraz lecimy do Gen Z. W ogóle głośniki, posłuchajcie ich. To jak one grają, dla mnie to jest po prostu niesamowite. Jestem w stanie obejść się bez zewnętrznych głośników, bez słuchawek i pracować tylko na nich.
And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance.
Jest Grzesiu, montażysta, który korzysta dużo z Maca.
Cześć.
I w sumie bardzo chciałem się go zapytać o to, jakie on ma spostrzeżenia co do tego, jak to wszystko tutaj działa. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco, a przy okazji pomożesz mi bić wymarzone 100 tysięcy subskrypcji. Powiedz mi, jakie są takie twoje odczucia co do pracy pomiędzy taką stacjonarką, taką dodupconą, co są tutaj, a pracą na Macu?
Wszystko git, płynność dużo lepsza niż na Windowsie, ale no niestety ten system...
No.
No nie lubię, no.
Nie lubisz Windowsa czy Maca?
No nie, no Maca. No, jak przesiadam się z powrotem na Windowsa, to wszystko jest takie intuicyjne.
To jest prawda, że macOS, mimo że każdy mówi, że jest taki bardzo intuicyjny, że tu nie ma lepszego rozwiązania, to ja uważam, że znowu Windows jest mega intuicyjny, tylko że my też całe życie robimy na Windowsie, nie?
Tak, ale no to też nie jest tak, że dopiero co... Ja nawet dłużej na Macu działam niż ty, bo ty niedawno kupiłeś, my mamy tego już od paru miesięcy i dalej mam tak, że jak mam coś zrobić typu w folderach, nie? Poprzestawiać sobie coś.
Całe zarządzanie plikami, moim zdaniem, to jest największy mankament w ogóle w MacBookach. I o ile sam gładzik działa naprawdę super i te gesty są mega intuicyjne, skróty klawiszowe, jakieś Command C, palce się da na tym połamać i musiałem ustawić identycznie jak jest w Windowsie. Ten, kto wymyślał skróty klawiszowe, chyba z nich po prostu nie korzysta, bo one są totalnie nieintuicyjne. Ale na szczęście dało się to wszystko szybko rozwiązać tutaj w systemie. Jeżeli ktoś korzysta z tej klawiatury MacBookowej albo Windowsowej pod Maca, to serdecznie polecam takie skróty. Wolisz, powiedzmy, montować sobie na Macu czy na Windowsie?
To się teraz dużo zmieniło. Był jakiś update w wersji jeszcze 22. Wtedy tak jakby ten update zrównał trochę Windowsa i Maca, bo wtedy było tak, że premierka chodziła 100 razy lepiej na Macu, przynajmniej z naszymi plikami, czyli jak mamy te nasze pliki z A7S3, I one są w tych 10 bitach, nie?
No.
To na premierce, na Windowsie nie dało się tego odpalić w prędkości dwa razy. Jak my tniemy coś, no to musi być ta prędkość dwa razy, bo często się nic nie dzieje, no i to potrafi znacząco przyspieszyć pracę.
No ten cały live preview moim zdaniem działa dużo lepiej.
Tak.
Problemy, jakieś takie największe, jakie ci się zdarzają?
Były takie też dziwne bugi, których nie było na Windowsie, że na przykład nie mogłem kliknąć czegoś prawym przyciskiem myszy, bo nagle po prostu było tak, że tak jakbym miał double clicka na prawym przycisku myszy i nawet nie pomagał restart kompa. I to mnie wkurza w Apple'u, że oni twierdzą, że wiedzą lepiej od użytkownika, co ty powinieneś robić, jak powinieneś ustawić. Dalej nie ogarnąłem, jak wyłączyć akcelerację myszy, bo się po prostu nie da. Ty jakoś tam ogarnąłeś jakimś tam dziwnym sposobem.
Aplikacją zewnętrzną, tu trzeba do wszystkiego pobierać zewnętrzne aplikacje.
No właśnie.
Żeby wyjść poza jakby ramy systemu, to musisz pobierać zewnętrzne aplikacje, a często jeszcze nawet za nie płacić. Skraszował ci kiedyś Premiere?
Właśnie ty chyba pokazywałeś, że się skraszował, tutaj jeszcze ani razu. Myślę, że nie było.
Kurde, odpaliłem 3 projekty, bo chciałem pokopiować sobie z nich rzeczy i mi się skraszowało. I godzina w ogóle pracy w plecy, bo mi się nie zrobił autosave.
U nas ten MacBook jest cały czas na zasilaniu, nie? I tak jakby on w teorii powinien wykryć, że jest cały czas na zasilaniu i zostać na 80%.
Tak.
Wykrył to raz, ale wystarczyło zrobić tak. I znowu tak jakby się doładował do pełna i teraz już w ogóle tak jakby nie wykrywa, że on jest cały czas na prądzie i bateria jest cały czas na full, co jest bardzo szkodliwe dla baterii.
Ej, to u mnie jest to samo. Wyczytałem, że jest bateria adaptacyjna i że się to samo zrobi, ale mija już, nie wiem, drugi tydzień i nic.
Tak. No właśnie, Mac musi to sam wykryć, ale tutaj nie wykrywa, mimo że to jest 24/7 pod prądem, nie? Projekt śmiga super, mimo że to tak naprawdę nic nie ma, ale te pliki są bardzo ciężkie do tego komputera. Wyłączę teraz proxy i na Windowsie byśmy tak nie mogli zrobić. Nie było...
Stary, na Windowsie to by tak w życiu nie działało. Taki bardzo szybki scrubbing, to się chyba nazywa, jest bardzo przydatny do szukania miniaturki, której szukamy często ze screenów właśnie, nie?
Chyba to jest 8, 16. No i nieskończoność można przyspieszać.
I to cały czas działa. Czasem się przytnie, jak jest więcej kompozycji z Aftera. W dalszym ciągu uważam, że to chodzi lepiej od stacjonarki, nie? A jak wracam do domu, to robię ze swojego laptopa komputer stacjonarny, no i mam to już przygotowane całe stanowisko. Dzięki uprzejmości Endorfy dostałem od nich trochę sprzętu, z którego korzystam na co dzień. Nie tylko w domu, ale również w ekipie po prostu z nich korzystamy, no bo są naprawdę dobre. Ja korzystam z klawiatury mechanicznej Endorfy TKL z czerwonymi przełącznikami, słuchawek Vairo Infra, które sobie wpinam o tutaj do laptopika. Mogę je mieć w takim krótkim kabelku, w zestawie też jest przedłużka, ale idealna jest długość tego przewodu, jeżeli mam je wpięte w laptopa. I serio z tymi materiałowymi poduszeczkami są mega wygodne. No i to wszystko dopełnia mikrofon Solum Studio, który wykorzystuję głównie do nagrywania overvoice'ów. Ktoś by mógł sobie też pomyśleć, że ta błyszcząca matryca, przecież to cały czas odbija światło. Rzeczywiście tak jest, odbija to światło, nawet teraz. Z drugiej jednak strony mam takie wrażenie, że jeżeli ta matryca jest błyszcząca, a nie matowa, ta matryca w ogóle staje się taka bardziej premium. Nie wiem, takie moje po prostu jest wrażenie.